To ten typ na bicie, co jest jak szwedzka korona. Zrozumiesz to, gdy sprawdzisz jej skrót, ziomal. Wyzwanie przyjęte, nie czekałem na zachętę i cyk. Cztery wersy już zamknięte, na drabince ósmy numer, całkiem spoko pozycja. Dawaj szybka spierdolka, bo nadjeżdża policja. Suszę w Polsce, a ja leję tutaj wodę. Przesłucham to za rok i złapię się za głowę. Wkurwiające to jak przed znakiem zapytania spacja. Siedząc w domu samym sobą trudna konfrontacja. 9-8 na nogach, chcę zobaczyć ręce w górze. Jedyny problem to ten na pendrive w furze. Sprawdź mnie na fejsie, tylko nie pisz, że drogo. Na niejednej grafice zobaczysz moje logo. Kończę tę szesnastkę, ze mną moja ekipa. Niech to się już skończy, chcę wyjechać w tripa.
Od kiedy mam prawko, jeżdżę coraz więcej. Czuję dobry vibe, gdy nie stoi na podjeździe. Żaden ze mnie raper, bez propsów na mieście. To moje 16, robię klip na S8. Raczej mnie znacie, bo ćwiczyłem parkour. Każdy niekumaty ziomek pytał mnie how to. Ja wiedziałem, że to nie jest łatwa sprawa. Oglądając Yamakashi, przyszła zajawa. Zaczniesz ćwiczyć, dojdziesz do wprawy. Nie mylcie z moim rapem, bo to akcja dla zabawy. Nominacja od Johnny'ego to ciekawe wyzwanie. Jak na naszych filmach, wspólne skakanie. Ja wolty i salta, on flipy i grindy. Na próżno teraz szukać takiej zgranej bandy. Jeszcze zobaczycie, że to będzie hit lata. PanSEK w duecie z Hubert Sekkalata.